Witajcie dzisiaj zgoła inny odcinek jak wszystkie. Dlaczego? Bo chciałbym Wam troszkę powiedzieć o pakowaniu próżniowym. Piszecie do mnie na Instagramie. Pamiętajmy, mój Instagram jest pod moim imieniem i nazwiskiem, Sebastian Chomentowski. Także zapraszam, tam się komunikujemy, tam piszemy ze sobą. Piszecie też właśnie tam z pytaniem, czy warto, czy nie warto. Słuchajcie, już są czasy, że te pakowarki są naprawdę w przystępnej cenie. Ja mam tutaj zwykłą taką kupioną również za nieduże pieniądze i takie polecam, gdyż na nasze domowe warunki nic więcej nie potrzebujemy jakichś komercyjnych pakowarek. Czy warto? Warto. Po pierwsze, ośmiokrotnie wydłuża nam żywotność naszego jedzonka. Włożymy, nie przesiąknie nam innymi produktami z lodówki, ani nie odda też swoich walorów zapachowych i nie straci na walorach smakowych. Zatem naprawdę warto i ja dzisiaj zademonstruję Wam, jak w prosty sposób zapakuję niedawno uwędzoną rybkę. Będziecie mieli na górze po tej stronie link, jak ją wędziliśmy razem z dziadkiem, gdyż jestem w podróży i nagrywam materiał nie u siebie, gdzie regularnie to następuje. Zatem nie przedłużając, zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, do wciśnięcia dzwonku i zaczynamy pakować. Widzicie, mamy cały asortyment opakowań, od malutkich po średnie i duże oraz rękawy. Nasza pakowarka próżniowa ma tutaj bardzo ładny suwaczek, który przycina nam, po czym wyciągamy taki papierek, który jest do transportu. W środku mamy taką foremkę, która ewentualnie jak będziemy mokre rzeczy pakować, jeżeli wyście nam sok, tudzież olej, oleiste rzeczy, to wpadnie nam tu, żeby nie ubrudzić nam całej, to mamy tylko do czyszczenia tą małą foremkę. Co do rękawa, najpierw musimy go zgrzać, zatem zamykamy, naciskamy jedyne zgrzewanie. Proszę bardzo. I już mamy tutaj zgrzany rękaw. Teraz po prostu wkładamy Rybkę. Hop. Ja dam w ten rękaw 2. Zalecane jest 7 cm od produktu. Zatem wkładam znowu mniej więcej 7 cm. Obcinam. Warto zwrócić uwagę, czy nie zabrudziliśmy worka przed wakowaniem. Wkładamy normal i jak widzimy, czekamy, aż lampka nam zgaśnie. Proszę bardzo, mamy produkt zapakowany szczelnie, wydłużona żywotność, nie zjałczeje nam w lodówce, możemy to zamrozić, nie dostanie to zapachu naszej zamrażarki. Jeżeli nie mamy pewności, że nasz zgrzew jest ok, zatem kładziemy, tu mamy taki paseczek, kładziemy jeszcze raz i naciskamy sel. W przypadku tej pakowarki próżniowej i czekamy, aż lampeczka nam zgaśnie. Proszę bardzo, mamy podwójne zabezpieczenie przy zgrzewie i tak ten produkt wygląda. Proponuję zawsze zapakować wszystkie kawałki w torebki i po kolei zgrzewać. Jeżeli mamy dużo produktów do pakowania, ja wtedy używam jednej torebki jako pakowarki. Na czym to polega? Wkładam produkt do do torebki, po czym biorę macierzystą torebkę i używam jej jako przeniesienia. Mam czystą torebkę, pewną w 100%, docinam 7 cm minimalnie. Wkładamy w rynienkę. Proszę bardzo. I czekamy, aż kontrolka nam zgaśnie. Jak wspomniałem, teraz jest etap zgrzewania. Jak widzicie, ja już zapakowałem próżniowo moją rybkę. Pakuję tak wędliny, pakuję tak moje wędzonki, pakuję świeże mięso, pekluję również. Są również sposoby na to, że można przyrządzić takie coś, wrzucając do ciepłej wody wcześniej zapeklowane mięsko. Na pewno znajdzie się to na moim kanale, dlatego będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz mi lajka, zasubskrybujesz kanał, wciśniesz dzwonek, by być na bieżąco. Dzisiaj dziękuję ślicznie, że byliście tutaj ze mną. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.